Robię hajs, a ty mówisz, złote oczy, wiem co lubisz, patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy. Robię hajs, a ty mówisz, złote oczy, wiem co lubisz, patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy.
Lecimy se tu, robię u u u. Na mojej nodze nowy but. Trzymam w portfelu kilka stów. Na parkiet wbijam jak ten król.
Robię co chcę, wo o o, trzymam ten styl, wo o o, łapię ten chill, wo o o, zbieram ten kwit, no co za zło. Robię co chcę, wo o o, trzymam ten styl, wo o o, łapię ten chill, wo o o, zbieram ten kwit, no co za zło.
Lata lecą szybko, ja chcę zdobyć świat. Robię w jeden rok, co oni w kilka lat. Wiem, że muszę wykorzystać ten młody czas i dostarczę full rozrywki wszystkim wam.
Robię hajs, a ty mówisz, złote oczy, wiem co lubisz, patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy. Robię hajs, a ty mówisz, złote oczy, wiem co lubisz, patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy. Robię hajs, a ty mówisz, złote oczy, wiem co lubisz, patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy. Robię hajs, a ty mówisz, złote oczy, wiem co lubisz, patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy.
Lata lecą szybko, ja chcę zdobyć świat. Robię w jeden rok, co oni w kilka lat.
Robię co chcę, wo o o, trzymam ten styl, wo o o, łapię ten chill, wo o o, zbieram ten kwit, no co za zło. Robię co chcę, wo o o, trzymam ten styl, wo o o, łapię ten chill, wo o o, zbieram ten kwit, no co za zło. Robię hajs, a ty mówisz, złote oczy, wiem co lubisz, patrzą na mnie, robię ruchy, złote Lambo, złote ciuchy.
Robię co chcę, ej, ej, trzymam ten styl, bo o, łapię ten chill, ej, ej, zbieram ten kwit, co za zło.